Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię, Marku Sobociński, bo Marek Sobociński jest moim gościem w kolejnym, w kolejnym, tak, w kolejnej odsłonie biznesowego Five O'Clocku.
Dzień dobry. Dzień dobry, Mario.
W biznesowym Five O'Clocku skupiamy się na zarządzaniu, ale na różnych aspektach zarządzania. I z Markiem chcemy sobie porozmawiać o zarządzaniu życiem, życiem dobrej jakości, tak? I to, co nam na poprzednich tych naszych odsłonach wyszło, to to, że trzeba zadbać i o ciało, i o umysł, i o kwestie emocjonalne. Warto ćwiczyć ciało, ale ćwiczyć mądrze. Już nie będę przypominał tych wszystkich elementów, ale to hasło ćwicz mądrze niech, niech, niech zostanie w naszych pamięci, naszej pamięci.
Podoba mi się.
Niezłe, nie?
No, sam to wymyśliłeś?
<laughs> No. <laughs> Nie, pewnie gdzieś przeczytałem. Natomiast jakby idąc w tym kierunku, no bo jak ktoś ma pewnie trzydzieści lat, to się nie zastanawia nad jakością życia. No ale z jednej strony my trochę starsi, z drugiej strony, no paradoksalnie, nie wiem, czy to dobrze, czy źle, jest społeczeństwo starzejące się. Z drugiej strony to też przekłada się na pewne kwestie związane z, i z życiem, ale też z życiem biznesowym na poziomie pięćdziesiąt plus, prawda? I wiem, że bierzesz udział w takim projekcie dotyczącym właśnie aktywizacji ludzi tych pięćdziesiąt plus. Jakbyś o tym mógł troszkę więcej opowiedzieć.
<laughs> Wiesz co, to właściwie całą inicjatywę rozpoczęła Magda Merk, która w pewnym momencie stwierdziła, przyglądając się temu, co się dookoła dzieje z pięćdziesiąt plus, sama jest rekruterem, więc dochodziły do niej informacje, jakie są, jakie są kłopoty w tej chwili, z, z jakimi spotykają się ludzie pięćdziesiąt plus, a propos zmiany pracy, a propos dostania nowej pracy i tak dalej.
Mhm. Mhm. I tak, przepraszam, że ci przerwę, bo to, to jest właśnie o tyle ciekawe, że ta długość życia zdecydowanie się zwiększyła przez ostatnie tam dziesięć piętnaście lat, prawda? Z drugiej strony no mamy ten, jak to się ładnie mówi, ujemny bilans <laughs> naturalny. W związku z tym mało ludzi, mniej ludzi dochodzi, młodych, a pojawia się dużo więcej osób w tym, w tym obszarze.
Tak, są badania, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku średnia wieku Polaka będzie pięćdziesiąt lat.
A? No. No więc właśnie, nie? A paradoks polega na tym, że gdzieś, no, to Magda, o której mówisz, bardzo mądrze i sensownie podchodzi do tematu, bo ja, ja mam takie wrażenie, obserwując rynek biznesowy, że jednak rekruterzy w dalszym ciągu mają w głowie, że tam jest ta bariera i po, to, po tej barierze circa about około pięćdziesiąt lat, to już ktoś jest za mądry, za doświadczony, a w ogóle zaraz idzie na emeryturę, mimo że kurczę do emerytury to jest jeszcze dziesięć piętnaście lat, nie?
Dzisiaj jest czterdzieści dwa. Ale wiesz co, to jest w Polsce. To jest, to jest w Polsce, tak?
No właśnie, ja mówię, ja mówię o polskim rynku, tak, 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 tak.
Jest ten przykład, który jakiś tam wrzuciłem na LinkedIna, dotyczący Noriaki Kasai, tak, który, który pokonał Murańkę, tak dobrze Klemensa Murańkę pokonał, tak, Klemens nie dostał się do pierwszej trzydziestki, a, a Kasai tak i to spokojnie.
No. Mhm. Tak. A Kasai tak. Kasai ma ponad pięćdziesiąt lat i aktywnie skacze na skałkach.
pięćdziesiąt jeden lat w tej chwili tak ma.
Tak.
I najciekawszy był tekst Murańki w tym wszystkim, tak, który powiedział, no stary dziadek mnie pokonał.
Mhm. Aha.
pięćdziesiąt jeden lat. Dla Japończyka, Szweda, Duńczyka to w ogóle jakiś stary dziadek.
Normalnie.
To jakiś, o, o co wam ludzie chodzi, tak? Ale w Polsce jest tak, że jak człowiek ma pięćdziesiąt lat, to już właściwie powoli powinien zacząć być złomowany, a po sześćdziesiątce to już tylko w pudełko pakowane.
No dobra, ale to jakby diagnozę znamy, prawda? Pytanie, co, co robicie albo co warto robić właśnie, żeby aktywizować te, te osoby na rynku.
Wiesz co?
Pomagać im, nie?
No tak, tak. To pomysł wyszedł bardzo sprawnie. Magda stworzyła specjalną grupę na LinkedInie pięćdziesiąt plus. Bardzo szybko się ona zapełniła. Mnóstwo osób się tam zapisywało, było zainteresowanych. No i automatycznie Magda pomyślała, to może zróbmy jakieś pierwsze spotkanie.
Aha.
Zobaczmy, zacznijmy od czegoś, zobaczymy jak to, jak to działa.
Mhm.
No i było zorganizowane w pierwsze spotkanie tutaj w Warszawie. Są planowane kolejne w różnych innych miastach. Poznań się zgłasza, Kraków się zgłasza i tak dalej, Wrocław. I na tym, w tym spotkaniu brało udział ponad trzydzieści parę osób. Magda zaprosiła także i mnie jeszcze trzy inne osoby, które prowadziły warsztaty dotyczące tego, jak, jakimi, jak się kierować wartościami, jak się dogadywać z młodymi ludźmi, jak sobie dawać radę.
Aha. Mhm.
Ja gadałem oczywiście o tym, jak zachować zwinność, jak przede wszystkim jak nie zardzewieć.
Aha.
Odbiór był bardzo dobry. Ewidentnie ludziom tego bardzo potrzeba. Raz, że jesteśmy w grupie pięćdziesiąt plus i się wspieramy, mówimy, co mamy robić, jak, jak powinniśmy działać, a dwa, że dzięki temu mamy szansę zmieniać ten cholerny świat w Polsce, pokazywać pięćdziesiąt plus to żaden kataklizm.
No tak, bo trzeba budować świadomość, nie?
Ci ludzie są sprawni tak samo jak trzydziestolatkowie, a nawet jeszcze bardziej.
Mhm. Ja się, ja się trochę śmieję a propos tego, śmieję przez łzy, a propos tego rynku rekrutacyjnego, bo zatrudnia się y, młodą osobę, jakby trochę mając z tyłu głowy, że ona za dwa trzy lata może odlecieć, bo będzie szukała tego rozwoju. Nie, nie zatrudnia się osoby pięćdziesiąt plus, mimo że ona ma do emerytury jeszcze tam, nie wiem, dziesięć albo kilkanaście lat, no bo zaraz idzie na, na emeryturę, nie?
Dokładnie.
Dlatego...
Ale jaki, jaka emerytura?
No.
I znowu kolejna rzecz.
<laughs>
E, Zaangażowanie w pracę na przykład u Szwedów e, Jest na poziomie osiemdziesiąt procent ludzi w przedziale od pięćdziesięciu lat do siedemdziesięciu pięciu bodajże.
Okej, aha.
W Polsce szesnaście procent.
szesnaście procent. No to my jesteśmy przedzi-, przedziwnym rynkiem.
To w ogóle jakiś jest to
Mhm.
przedziwny rynek, w którym ciągle gdzieś pokutuje czterdziestolatek, tak? Jak my oglądaliśmy czterdziestolatka, to to był, no to koleś, który właściwie już i zawał serca, i zejście, i w ogóle to było ostatnie chwile, tak?
Tak, tak, tak. <laughs> Tak. Tak, tak. Żegnamy pana.
Papa, to już z góreczki zjeżdżamy i tak dalej.
Mhm.
To tak nie działa.
Mhm.
Dzisiejszy pięćdziesięciolatek to wczorajszy czterdziestolatek.
Mhm. No więc właśnie, nie? To, to też warto o tym pamiętać. Nawiązałbym do tego, co powiedziałeś o tym zardzewianiu, bo hmm, chyba na twojej stronie internetowej, na agilefulness kropka p l, przeczytałem historię, która mnie po prostu za-, zauroczyła.
Mhm.
E, mówię o moście. E, jest taka historia o moście Silver Bridge, to jest most, który zbudowano między Stanami Ohio a Virginią Zachodnią, jeżeli dobrze pamiętam.
A.
No i ten, ten most w, w założeniu miał przetrwać sto lat.
Super.
Natomiast no, okazało się, że był jedną z największych katastrof mostowych w Stanach Zjednoczonych, bo zginęło czterdzieści sześć osób, e, na moście, który miał tam niecałe czterdzieści bodajże, prawda? No jak zaczęto to badać, z jakiego powodu ten most się zawalił, to okazało się, że początkiem problemu był jeden z dwóch tysięcy nitów, który puścił. Przez to puszczenie nitu pojawiła się, e, jakaś tam szczelina kilkumilimetrowa, no i tego zaczęła się cała akcja związana z korozją i, e, zawaleniem się, się tego mostu.
On się zawalił w momencie, kiedy to był grudzień i ten most był, był mocno obciążony, raz, że mróz, raz, że tak, raz, że,
Mhm. Tak. Ale właśnie to, to małe, ta, ta, ta mała szcze-, tak, ta mała szczelina spowodowała taki cykl, e, nieszczęść, prawda?
że ludzie wracali właśnie z pracy. Tak on się cały rozchwiał w pewnym momencie, zaczął się sypać i po prostu zwalił się do, do rzeki.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Mhm. Natomiast ty to pięknie, mm, jakby porównujesz do tego Silver Bridge versus Silver Age, tak? Y, srebrny tam nasz, nasz wiek, tak, tych ludzi, którzy się określa pięćdziesiąt plus versus ten most, który się zawala. Y, to też chcesz przez to powiedzieć, że właśnie takie mikropęknięcia u nas powodują, że gdzieś tam ta jakość życia się zmniejsza?
Dokładnie tak. Tyle, że my się delikatnie różnimy. Na szczęście różnimy się od, od mostów, od konstrukcji takich ciężkich, bo takie konstrukcje się zawalają, a my po prostu zmieniamy kształt, jakby się trochę zwijamy, skręcamy, stajemy się jakiś tacy bardziej Quasimodo i tak <laughs> dalej, tacy, takiej konstrukcji gdzieś i tak próbujemy dotrwać do, do tego pudełka, tak?
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Ale dokładnie tak, to są minimalne urazy, które potem się sumują, sumują, sumują.
Mhm.
Kiedy trafiają do mnie ludzie w wieku na przykład pięćdziesięciu lat, e, I rozmawiamy o tym, tak, bo nagle tracili swoją zwinność, bo ich bolą barki albo tak, mają jakieś takie stany takie lękowe, depresyjne i tak dalej, no to pytanie jest, co było pierwsze, w jakim momencie, która z tych śrubek zaczęła pękać, a potem następna, następna.
Mhm. Aha. Aha.
Nikt też nie były właściwie konserwowane, smarowane, wzmacniane.
Aha. Gdzieś to, to co chcesz powiedzieć trochę na, na zakończenie tego odcinka, który znów szybko nam przebiegł, to jest to, żeby uważnie obserwować swoje, swoje ciało, to co się dzieje. To jest jeden wniosek, a drugi wniosek, zapraszamy na LinkedInie, jest grupa pięćdziesiąt plus Magdy Merk, tak? Po pierwsze, żeby, nie wiem, wspierać tę inicjatywę z jednej strony, z drugiej strony no, budować tą świadomość, że to są ludzie w dalszym ciągu bardzo aktywni na, na rynku pracy i którzy mogą w wielu sytuacjach firmom pomóc, a nie <laughs> przeszkadzać, prawda?
Ja w ogóle też nie widzę tego, tej różnicy, tak, pięćdziesiąt a trzydzieści.
No. Ty nie, bo już masz swoje lata, ja zresztą też, ale inni być może, być może widzą.
<laughs>
Pogadamy o tym w następnym odcinku. Bardzo dziękujemy.
Koniecznie. Dziękuję.